A V E, z tej strony Spaw. Witajcie w kolejnym odcinku update'u metalowej półki, którego nawiasem mówiąc dosyć dawno nie było, ale nie będę przychodził do Was z jedną czy dwoma płytami. Jako pierwszy weźmy sobie winyl, bo dzisiaj jest tylko jeden winyl, a to jest Closterkeller Déjà Vu. Album przytuliłem w stonce, oczywiście. Strasznie dużo tam ostatnio tych płyt. No i koło tego nie sposób było przejść obojętnie, zwłaszcza że płyta zawiera dziewięć utworów, ale z różnych albumów. Jak chociażby, zerknijmy, jak chociażby Czerwone Wino z albumu Blue, Agnieszka z albumu Violet, Scarlet z albumu Scarlet, Władza z albumu Cyjan, Na krawędzi z albumu Grafit, Czas Komety, to jest ten utwór, dla którego kupiłem tą płytę, bo to był pierwszy utwór, jaki poznałem z Closterkeller i chwycił mnie strasznie. Ale Czas Komety również pochodzi z albumu Grafit. Nieważne jak będzie, z albumu Nero, Ogród Półcieni z albumu Aurum i ostatni Bez Odwrotu z albumu Bordeaux. Więc całkiem sympatyczna składanka. Była już oczywiście tłamszona na sprzęcie. Nieraz. Jeszcze nieraz będzie tłamszona. Przejdźmy teraz do tej kupeczki, znacznie większej. Na pierwszy ogień, pierwsza z brzegu, to jest ścieżka dźwiękowa z filmu Gwiezdne Wojny Skywalker Odrodzenie. Jak się domyślacie, z serii Budujemy Droida. Gwiezdne Wojny strasznie lubię, więc koło takiej płyty nie sposób było przejść obojętnie. Następna płytka to jest płyta doktor Misio, Strach dwudziestego pierwszego wieku. Tak się prezentuje. W środku natomiast tak. Oczywiście zawiera też, zawiera też książeczkę z tekstami i takimi całkiem ciekawie wyglądającymi zdjęciami, rysunkami. Zwał jak zwał. Doktor Misio, no przyznaję się bez bicia, nie są do końca to moje klimaty muzyczne.
Ale fajnie się tego słucha, przyjemnie. Fajny albumik. Dostała to oczywiście moja luba na urodziny. A skoro ona to lubi, to nie sposób było koło tego przejść obojętnie. Kto zna, to wie, że dobre, kto nie zna, to polecam, doktor Misio. Następne to jest Kwiat Jabłoni. Mogło być nic. Muszę tutaj, zanim dojdziemy do samej płyty, to muszę wam powiedzieć, że ten album jest chyba najfajniej opakowany, najprzyjemniej, bo ma taki fajny papier. Nie znam się na papierach, więc nie wiem, co to jest za papier, ale jest strasznie przyjemny w dotyku. Album, przepraszam bardzo, prezentuje się tak. I jest inny. Nie jest to typowy metal, typowy rock, chyba. Oczywiście no, nie jest to mój klimat, ale tak wygląda w środku. Mimo że nie jest to mój klimat, przyjemnie się tego słucha. Całkiem fajnie brzmi. Też jak się, jak spotkam gdzieś opcję pójścia na ich koncert, na pewno nie odmówię. Posłuchać ich na żywo. Byłoby to ciekawe doświadczenie z mojej strony, na pewno. To jest druga płyta, którą moja luba dostała na urodziny, więc trzeba po prostu metalową półkę zapełniać, bo za dużo pajęczyn tam jest. Kolejny album to Romantycy Lekkich Obyczajów i ich album Neoromantyzm. Tak się prezentuje. Również trzeci album, który nie do końca leży w mojej obrębie słuchowej, ale nie pogardzę. Fajnie brzmi. Oczywiście zawiera książeczkę, tak jak Kwiat Jabłoni. Nie pokazałem, zapomniałem, przepraszam. W środku prezentuje się strasznie ciekawie. O tak. Tyk. Tyk i cyk. No, oczywiście książeczka tak tu, jak i w poprzedniej płycie zawiera teksty, jakieś fotki, więc jest ciekawie. Ten album to sobie akurat moja luba sama sprawiła, bo strasznie ich lubi słuchać. Gdzieś tam znalazła na internetach. Mówi, biorę, biorę, bo fajne, tanie biorę. Proszę cię uprzejmie, bierz. Nie mam nic przeciwko poznaniu czegoś nowego. Kole- I takim oto sposobem kolejne puste miejsce na półce zostało zapełnione. Transgresja. Spokój znajdzie niewielu. Pierwszy ich mini-album. Jak się dowiedziałem od wokalisty, z uśmiechem oczywiście na ustach, to jest album, na którym oni się dopiero uczyli grać. Różni się od następnego, od Brak Równowagi.
Ale przyjemnie się słucha obu. Te dwa albumy, czyli Spokój znajdzie niewielu i Brak równowagi, dorwałem na koncercie, z którego relacja również będzie, jest, będzie, jest w opisie, więc zapraszam też serdecznie. Ten album jest strasznie fajny, przyjemny, jak na pierwsze. Też no nie ukrywam, no Brak równowagi się znacznie zdecydowanie przyjemniej słucha, ale ten też nie odbiega od przyjemności. Album oczywiście podpisany, no bo jak żeby inaczej mogło być, skoro dorwany na koncercie, przed koncertem, po koncercie trzeba było podpisać. Mam jeszcze z tego koncertu koszulki, ale gdzieś w szafie leżą. Swoją drogą strasznie fajni chłopacy. Pozdrawiam Was i do zobaczenia na następnych koncertach, gdziekolwiek będziecie. Kolejny album, jak już wspominałem, Transgresja, Brak równowagi. Oczywiście również podpisany dla młodej. Fajnie płyta wygląda, taka żółta. I też y, poprzednia Spokój znajdzie niewielu książeczki nie było, za to tutaj książeczka oczywiście jest. I ten album zdecydowanie przyjemnie się słucha. Dorwałem ją w ten sam sposób jak poprzednią, więc nie ma się co, nie ma co kopiować i wklejać tej samych wypowiedzi. Kolejny album również sobie przełożę w kolejności wydawniczej, ale są to dwa albumy zespołu Arthemore. Tak wyglądają. To jest Zadośćuczynienie i Zmowa Milczenia. Fantastyczne albumy. Mhm. Zmowa Milczenia jeszcze jest niepodpisana, zawiera książeczkę z tekstami. A dorwałem oba albumy podczas wywiadu po prostu z nimi. Swoją drogą zapraszam serdecznie, tam gdzieś wyskoczy, czy już wyskoczyło. Sugest-, sugerowane, czy karta, karta chyba, no jakoś tak to się nazywa, nieważne. Z wywiadu z nimi, godzinka pięćdziesiąt, ale uważam, że warto. Strasznie ciekawy był ten wywiad. Dowiedziałem się wielu fantastycznych i interesujących rzeczy o ekipie. Pozdrawiam przede wszystkim. Za to ich pierwszy album, Zadośćuczynienie. Nie pamiętam, kiedy on był wydawany. Ale co muszę powiedzieć, nakład się kończy.
Zostały jeszcze chyba dwie czy trzy sztuki zadośćuczynienia. Polecam album, polecam zespół Pafik. Zwłaszcza, że wokalistka Basia Siemka, ma bardzo fajny głos, taki agresywny mega, a i teksty są ciekawe. Teksty są bardzo ciekawe i przymierzają się do, też ciekawostka, przymierzają się do trzeciego albumu. Trzeba wyczekiwać w eterze informacji i przytulić album. Ostatni na dzisiaj zestaw, również dwóch płyt, to jest Killsorrow. To była ich pierwsza płyta Little Something for You to Choke i Killsorrow. Powiedzmy, że to jest Killsorrow, Killsorrow. Chłopaki mnie na pewno poprawią w komentarzach na dole, jeżeli się pomyliłem. Albumy te dorwałem również podczas wywiadu, dosyć niedawno. Materiał się pojawi na pewno we wtorek, za chwilę, ten albo w następny. Raczej chyba w następny. W każdym razie we wtorek będzie wywiad z nimi. Też mi wyszły dwie godziny, ale było śmiesznie, było zabawnie, było sympatycznie. Polecam i pozdrawiam chłopaki. Nie dość, że dorwałem jeszcze taka, jeszcze słówko, nie dość, że dorwałem płyty, no to jeszcze bez koszulki ani rusz. Oczywiście obie płyty zawierają książeczki z tekstami. Co ciekawe, na pierwszym albumie, tym Little Something for You to Choke, na wokalu jest Marcin, który obecnie gra i śpiewa w zespole Vein. Pozdrawiam chłopaków tak samo. Gościnnie też swojego wokalu użyczyła Agnieszka. Tam chyba do kilku utworów, jednego czy dwóch, nie pamiętam. Album w środku wygląda tak, żebym nie zapomniał pokazać. Natomiast drugi album, Killsorrow, tak wygląda. Tu mi się strasznie, cholernie, jeruńsko podoba ich płyta. Wygląd ich, ich płyty, po prostu wygląd płyty, która wygląda jak piła. To jest coś po prostu fantastycznego. Ta płyta szczególnie była przeze mnie tłamszona ostatni, ostatnimi czasy w samochodzie. I tutaj już jest nowy wokal. Piotrek. I muszę się wam przyznać, że słuchając obu tych płyt, to mój gust bardziej jest skierowany do Piotrka w Killsorrow niż do Marcina. Nie ujmuję ani jednemu, ani drugiemu talentu i tak dalej, bo obaj chłopak, obaj mają fantastyczne głosy. Tylko ten klimat post-apo w połączeniu z wokalem Piotrka jakoś tak się bardziej klei. Jakoś tak się bardziej Jest to spójne, jest to takie klimatyczne. Natomiast wokal Marcina jest taki strasznie defowy, niski i lepiej się komponuje z, z klimatem Wayne'a niż tu. Ale to jest tylko moje zdanie, nie musicie się z nim zgodzić. I nawet chętnie posłucham waszej opinii na ten temat, który wokal bardziej waszym zdaniem tu pasuje, czy defowy Marcina, czy taki fajny, melodyjny Piotrka. Chętnie posłucham waszych wypowiedzi na ten temat. Update zrobiony, teraz wyczekiwać w eterze koncertów. Patataj, patataj, patataj na koncert, bo nie może tak być, że płyta jest przytulona, wytłamszona w nagłośnikach, czy to w samochodzie, czy to w domu i nie są podpisane te płyty. Tak po prostu nie może być. Ale nie przedłużając, ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie, za wysłuchanie. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do posłuchania którejś z płyt któregoś z zespołu. Jeżeli tak, to strasznie się cieszę. Jeżeli nie, to zachęcam raz jeszcze, może przekonam. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeżeli się nie podobało, zostaw łapkę w dół, ale tego nie, tej nie ma. Yy, koniecznie zasubskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz, bo myślę, że warto. Cały czas się będziemy rozwijać. I co? I po raz ostatni dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Tak więc do zobaczenia, dzięki i A V E.